Marcin Cejrowski, redaktor naczelny serwisu Plejada. Witam we Fleszu Celebryckim Ekstra. Wylansowany przez niego hit nuciła cała Polska. Zakazany owoc zrobił z niego prawdziwą gwiazdę, a Krzysztof Antkowiak, bo o nim mowa, szybko poznał jego smak i przepadł bez wieści. Dziś wraca do show biznesu. Zapraszam już teraz do najnowszej odsłony cyklu Powiem to tylko Plejadzie, gdzie Krzysztof Antkowiak w rozmowie z Anną Matusiak opowiada o wypadku, który mógł zaważyć na całej jego karierze. O co chodzi? Chodzi o pewną niewiastę, której koniecznie chciał zaimponować. Jedno jest pewne, w tej kwestii absolutnie nie należy go naśladować. Zresztą zobaczcie sami. Zapraszam.
Rozmowa z tym człowiekiem zawsze sprawia olbrzymią radość, olbrzymią przyjemność. Może dlatego, że zawsze jest o czymś. Krzysztof Antkowiak jest z nami. Cześć, witam cię.
Cześć, bardzo mi miło.
Bardzo się cieszę, że się widzimy. No i na początek niech padnie hasło wywoławcze naszego spotkania.
Ja również.
Co powiesz tylko nam, tylko Plejadzie?
Powiem o podrywie.
O, na to liczyłam właśnie, już jest dobrze.
Powiem o podrywie, ale powiem o podrywie z lat, powiedzmy, dziecięcych moich, czyli tam jak miałem 10 lat. Otóż przyszli znajomi, powiem, jak nie należy robić, może tak. Czyli uczulam wszystkich na to.
O, taki krótki instruktaż by Krzysztof Antkowiak.
Tak.
Dobrze.
Przyszli znajomi moich rodziców z przepiękną dziewczynką, moją rówieśnicą, eteryczną blondynką, która po prostu od razu mi się spodobała. Że miałem 10 lat i troszkę sportów już wtedy uprawiałem, grałem w piłkę, to mi się wydawało, że zrobienie salta w powietrzu nie będzie problemem. Strasznie chciałem jej zaimponować i traf chciał, że na tym tarasie, na którym oni wszyscy siedzieli, ja w pewnym momencie wyszedłem, była taka balustrada i mniej więcej 2 metry do trawy. Ja sobie wymyśliłem, że ja przelecę przez stół, wyskoczę, przelecę przez tą balustradę i zrobię salto i wyląduję na trawie. Rozumiesz?
Filmowo.
Proste.
Oczywiście.
No i tak zrobiłem.
Tylko wylądowałem.
<laughs> Tylko wylądowałem na plecach i potem się jąkałem przez 4 lata. No, tak, naprawdę.
Żartujesz.
No, wylądowałem na plecach, nie mogłem wziąć oddechu. Oni wszyscy byli przerażeni, bo nie wiedzieli, co się dzieje. Wiesz, no pijesz kawę, nagle wyskakuje po prostu chłopczyk, który biegnie, wiesz.
Ale jedno jest pewne, ona to pamięta do dziś.
Myślę, że tak, chociaż nigdy więcej potem nie mieliśmy <laughs> kontaktu ze sobą. Myślę, że się przestraszyła, że jestem psychopatą. Nie, żartuję. <laughs>
Dziewczynką, a dziś już kobietą, nie jest psychopatą.
Natomiast no, robiłem dziwne, głupie rzeczy, ale ten podryw, ponieważ miałem sobie przypomnieć coś z dzieciństwa, tak się umawialiśmy, co będzie absurdalne, no to taka historia mi właśnie.
Dobra historia, wiesz, bo ja lubię w ogóle pytać artystów o to, jakimi byli dziećmi. A do ciebie to pytanie nie do końca pasuje, bo my ciebie jako dziecko pamiętamy tak naprawdę, więc ciebie zapytam inaczej. Ile w Krzysztofie Antkowiaku, mężczyźnie, jest jeszcze tego małego chłopca?
Wiesz co, sporo. Całe szczęście chyba.
Pielęgnujesz, co?
Znaczy wiesz co, nawet nie, że to ja pielęgnuję, bo po prostu to jest. No, wydaje mi się, wiesz, jak masz ten pierwiastek dziecka, obojętnie czy masz lat 40, czy 50, czy 70, czy 20, To wydaje mi się, że życie jest piękniejsze. W sensie, że cały czas się możesz zachwycać pewnymi rzeczami.
To prawda.
Nie wszystko wiesz. Przeżywasz jakieś nowe rzeczy, jesteś ich ciekawa. No, to wydaje mi się, że to dziecko powoduje w nas dobre rzeczy.
Pamiętasz pierwsze kasyno?
<laughs> Pamiętam.
No.
Pamiętam, to było w Atlantic City, wiesz, w Stanach. No i tam spędziłem dużo więcej czasu niż planowałem i to niestety wciągnęło.
A dziś myślisz sobie, że gdybyś mógł cofnąć czas, to nie wszedłbyś tam? Czy to dobrze, że to wszystko się stało?
Nie. Bardzo dobrze.
O.
Znaczy nie byłbym w tym miejscu, w którym jestem w tej chwili.
Na pewno.
Absolutnie. A jestem w dobrym miejscu i po prostu dbam o to. To oczywiście też jest kwestia pracy, no bo coś nie jest ci dane, ale wiesz, pracuję nad tym, żeby się nie pogubić, także...
Nieustającej oczywiście. Kryzysy ci się zdarzają? Masz ochotę się napić?
Oczywiście. Znaczy wiesz co, ja ci powiem tak, ja mogę się napić piwa z tobą, nalewki, whisky i tak dalej, natomiast nie będę się nawalał. W sensie nie muszę się nawalić, krótko mówiąc, żeby się dobrze czuć. I to jest wielki...
A zagrać możesz?
Nie.
To jest tego typu nałóg, że gdybyś zagrał raz, to byś poszedł?
Myślę, że tak. Wiesz co, to jest jeden z najgorszych nałogów, porównywany do heroiny. Także odradzam w ogóle wchodzenie, czy granie na automatach, czy granie, obstawianie meczy, bo to jest wciągające. Jeśli ktoś mówi, że ma nad tym kontrolę, to i tak w pewnym momencie przestaje ją mieć.
Tak.
Zazwyczaj, także...
Wiesz, znamy się nie od dziś i ja wiem, że nie jesteś typem człowieka, który powiedziałby cokolwiek pod publiczkę, żeby zaistnieć w ogóle, broń Boże.
Nie, to jestem raczej...
<laughs> Kompletnie ci na tym nie zależy.
Dokładnie.
Po co to robisz? Masz misję? Masz poczucie misji w sobie? Po co to robisz w sensie mówisz tak szczerze o intymnych sprawach?
Wiesz co, nie mam. To znaczy, mówię szczerze, znaczy o intymnych, wiesz, no nie mówię zupełnie o intymnych, bo po prostu nie dam sobie zajrzeć do sypialni, że tak powiem, i do domu i w ogóle.
Oczywiście. Tak.
Natomiast to są kwestie, o których się powinno mówić, bo żyjemy w czasach uzależnień. Ja przede wszystkim nie mówię nikomu, jak ma żyć, ja tylko mówię o swoich doświadczeniach.
Tak.
Jeśli ktoś coś sobie z tego wyciągnie, super. Jeśli nie, też super.
Jego sprawa.
No dokładnie, no.
Może później, może potrzeba czasu.
To nawet nie, ja nie mam misji, chcę, żebyś po prostu rozmawiamy o różnych rzeczach, ale to nie jest moja misja, to jest po prostu mówienie o tym, że to nie dotyka tylko mnie, ale wielu ludzi.
Tak. Gościem Flesza Celebryckiego Ekstra, powiem to tylko Plejadzie, był Krzysztof Antkowiak.